Zbudowaliśmy w ten czas już portfel około 20 mieszkań, które pracowały na nas. I w międzyczasie flipowaliśmy nieruchomościami. I dzisiejszym pierwszym tematem będzie automatyzacja, system równa się wolność finansowa. Ile razy jesteś wynagradzany bądź wynagradzana za jedną godzinę swojej pracy, będąc w swojej pracy, na etacie? Ile razy jesteś wynagradzany, wynagradzana za godzinę swojej pracy? Drugim punktem będzie rentowność produktu przed zakupem, co trzeba policzyć. To są bardzo ważne kwestie z tego względu, że na samym starcie, zanim my kupimy produkt, to już wiemy, komu go sprzedamy, komu go wynajmiemy, jakiego klienta tam mamy. No i teraz zadaj sobie pytanie, czy w chwili, kiedy śpisz, to zarabiasz? Jeżeli tak, to super. Jeżeli nie, to trzeba zmienić ten system, żeby zarabiał Twój system więcej pieniędzy. Następnym punktem, trzecim, to są najczęstsze błędy, które zjadają nasz zysk. I teraz większość z nas ludzi myśli, że koszty są nam wszelkiego rodzaju potrzebne. Koszty są potrzebne, kochani, tylko i wyłącznie te, które dają nam generować większe zyski w firmie. Czwartym punktem to są trzy sposoby na stworzenie swojego comiesięcznego zysku. Ja nazywam to swój własny bankomat. Raz inwestuję, wielokrotnie zyskuję, czyli sprzedaję swój czas w miejsce, gdzie się odwzajemnia wielokroć. Będąc na etacie, będąc gdziekolwiek indziej, czy jesteś w stanie to zrobić? Czy jesteś w stanie więcej zarabiać? Czy jesteś w stanie zarabiać w chwili, kiedy śpisz? Wszystko zależy od Twojego systemu, a przede wszystkim od Twojej determinacji. Co chcesz w życiu osiągnąć i z kim chcesz spędzić te swoje życie, ponieważ otoczenie ma wielkie znaczenie. Ja zrozumiałem w pewnym momencie, że otoczenie, w którym przebywałem do 2019 roku, nie było otoczeniem, z którym bym mógł się rozwijać, z którym bym chciał przebywać i czas było podjąć trudną decyzję, tylko te trudne decyzje w naszym życiu tworzą nasze piękne życie. Łatwe decyzje tworzą nam trudne życie. Teraz zawsze wolę podejmować trudną decyzję, tak jak ostatnio przeszedłem 14-dniowy post o samej wodzie, gdzie schudłem 15 kilo, a byłem głodomorem. Ważyłem 115 kilo ponad, byłem głodomorem, pokonałem siebie, było to dla mnie mega trudne na początku. Inwestowanie w nieruchomości też było trudne, tylko na początku. Idąc na samym początku na etat, też jest to trudne, tylko pamiętajcie o tym, że etat to jest pewien etap. I etap w życiu trzeba regularnie zmieniać, żeby polepszać swoje życie.
Więc zaczynamy, słuchajcie. Żeby zarabiać jakieś 119 tysięcy złotych 210 miesięcznie, tak jak widzicie tu na rachunku, to jest nam co potrzebne? Jest nam potrzebny system i gotowce inwestycyjne. Flipy są ok. Tylko flipy są monotonne, żmudne i nudne, ponieważ regularnie musisz je produkować i sprzedawać. I zarobisz na nich 30 tysięcy. I pytanie, czy zarabiasz później po roku też na tych nieruchomościach? Nie. A na gotowcach inwestycyjnych zarabiasz regularnie. Regularnie gotowce inwestycyjne dla Ciebie pracują. I dzisiaj pokażę Ci również, jak to zrobić. Wczoraj ten temat omawialiśmy. Dzisiaj jeszcze raz powtórzę. Wszelkiego rodzaju proces, który musisz mieć, którego się trzymać, obowiązkiem jest Twoim, żeby skalować biznes, to przyglądać się, jak wygląda Twoje konto. Twoje konto i Twojego inwestora. Czy wzrasta, czy maleje. Jeżeli wzrasta, to jest fantastycznie i trzeba to powielać, żeby generować jak najwyższe zyski. No wow, Ameryka. No dobra, a jak często zaglądasz na swoje konto, bądź jak często analizujesz swoje inwestycje związane z inwestorem? Jak często analizujesz inwestycje, które każdego miesiąca mają zarabiać dla Ciebie, widząc takie sprawozdanie, że na przykład 2020 rok, 2 miesiące tylko jedno mieszkanie pracowało, a 2023 rok pracowało 12 miesięcy. I czy wyciągasz wnioski z tego, jakie błędy popełniliśmy w ubiegłym roku? Czy zastanawiamy się, co polepszyć? Pamiętaj, że jeżeli popełniasz cały czas te same błędy, to to nie są już błędy, to są nawyki, które powodują u Ciebie komfortowe życie, ale niedobre życie. I należy zmienić te nawyki, stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie, co należy teraz zrobić lepiej, żeby zarabiać więcej pieniędzy, żeby polepszyć życie swoich bliskich, swoje, a przede wszystkim coś po sobie pozostawić. Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy chcecie inwestować w nieruchomości. Ja już ruszam z pierwszym slajdem. Nieruchomości, słuchajcie, dają nam taki komfort namacalny, realny i dotykalny, że wakacje możesz mieć cały rok. Nie musisz biegać za tymi pieniędzmi. Pieniądze mogą biegać dla ciebie. Pod tym kątem, że wiesz, w jakie produkty inwestować. I teraz słuchajcie, kochani, zaczynamy od pierwszego tematu. Automatyzacja, system równa się wolność finansowa. Przedstawię Wam na początku proces, przez jaki trzeba przejść, żeby dojść do własnego bankomatu. Wam, kochani, podziękuję z social mediów. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej grupy, zapraszam Was do grupy. Miejcie wspaniały dzień, bo to jest Wasz dzień i tego Wam życzę. Trzymajcie się, do zobaczenia.